Jak mrozić cukinię? Mój patent jest bardzo prosty. Po pierwsze, cukinię wstępnie obrabiam, czyli albo kroję, albo trę na odpowiedniej wielkości oczka. A po drugie, do woreczków strunowych pakuję już odważone porcje, które zwykle zużywam do konkretnych dań. Na przykład, jeśli do przygotowania ciasta czekoladowego zwykle wykorzystuję trzysta gramów otartej na drobnych oczkach cukinii, to właśnie taką porcję cukinii odważę i zapakuję do woreczka, by usprawnić sobie przygotowanie ciasta w późniejszym terminie. Jaką cukinię najlepiej mrozić? Moim zdaniem najlepsza jest cukinia, która jest świeżo zerwana z krzaczka albo kupiona ze sprawdzonego źródła. I cukinia raczej niewielkich rozmiarów, ponieważ taka ma y, najlepszy zwarty miąższ i nie zawiera y, tak wielu nasion w środku. Tak przygotowany woreczek ląduje w zamrażalniku. Jeszcze y, na dole filmu zostawię Wam y, linki do przepisów na moim blogu z wykorzystaniem y, cukinii w różnych formach. Jeśli film Wam się spodobał, pamiętajcie, by zasubskrybować mój kanał.